Ulica Kraszewskiego w Jarosławiu. Dla wielu ulubiona ulica w tym mieście. Jej specyficzny charakter wynika z jej bardzo dużej różnorodności, zarówno urbanistycznej, jak i architektonicznej. Wielkomiejskie kamienice sąsiadują tu z zabudową jednopiętrową. Znajdziemy tu zatopione w ogrodach wille. Ulica jest długa, chodniki są szerokie. Dla wielu, co bardzo ważne, wciąż znajduje się tu starodawny drzewostan rzucający cień. Mamy tu wreszcie park Baśki Puzon, park, w którym znajduje się cerkiewka, pamiętająca jeszcze złoty wiek Jarosławia. Ciekawa jest historia nazwy ulicy, w której jak w soczewce skupiają się wiatry wielkiej historii wiejącej przez nasz kraj. Niegdyś peryferyjna ulica Cygańska w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim zmieniona została na ulicę Kraszewskiego. Miało to swój wymiar patriotyczny. Kilkanaście lat wcześniej Kraszewski otrzymał honorowe obywatelstwo miasta właśnie za swoją literacką działalność na rzecz odrodzenia narodu. Ta patriotyczna nazwa w czasie niemieckiej okupacji zmieniona została na ulicę Parkową. Krótko po wojnie i na szczęście na krótko nazwę ulicy zmieniono na ulicę Obrońców Stalingradu. Nazwa ta funkcjonowała do odwilży w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym i później na szczęście znów w Jarosławiu mamy ulicę Kraszewskiego. Najbardziej okazałe kamienice powstały przy wschodniej pierzei ulicy. Budowane w typie miejskich pałaców, wszystkie posiadały bogate fasady, luksusowe wnętrza, piękne stolarki drzwiowe i okienne. Tę część ulicy upodobali sobie zamożni przedstawiciele elity miejskiej. Dwie spośród tych kamienic wybudował Samuel Kornman. Był on inżynierem budownictwa, geometrą, projektantem, dyrektorem plantacji miejskich. Są to kamienice numer sześć i numer dziesięć.
Od kamienicy numer dziesięć zaczniemy nasz dygresyjny spacer po ulicy Kraszewskiego. Niestety nie zachowała ona zdobiącej ją niegdyś pięknej neobarokowej, neorokokowej fasady, ale do dziś mieszka w niej pani Jadwiga Owsiak, która zechciała nas ugościć i uraczyć kilkoma smakowitymi opowieściami.
Przed wojną ponoć było ładnie tu, elegancko, bo
A proszę powiedzieć, bo wspomniała pani, że zna tę kamienicę, jej wygląd, to jak tutaj było w czasach przedwojennych z opowieści taty.
ja nie znam.
To co tata opowiadał o tej kamienicy?
Tak, z opowieści. Tata opowiadał, że jak przychodził tutaj, przynosił y, y, ubrania do ludzi, którzy zamawiali, to jak wchodził, to musiał zadzwonić, otwierał po jakimś czasie, wychodził y, dozorca, bo tak się wtedy nazywał, nie portier, on na parterze gdzieś tam mieszkał, ale tego, bo tam też przerobili, to trudno mi zlokalizować tą portiernię. Wpuszczał, ponieważ było czysto, zadbane, wchodziło się po schodach, to były dywany, chodniki dywanowe do samego piętra. To ta, tyle tato i portier sprawdzał buty, żeby przypadkiem, <laughs> jeżeli to było słota czy zima, żeby dobrze otrząsnąć, żeby nie zabrudzić tych dywanów. Tyle wiem, jeżeli chodzi o czasy przedwojenne. Już bardziej dokładnie i szczegółowo znam już powojenne, jak moi rodzice sprowadzili się to w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. To już tu na piętrze już byli lokatorzy. I te dwie panie, to były starsze panie, siostry. Jedna panna nazywała się Zofia Niewiadomska. Prawdopodobnie to jest pochodziła z rodziny ziemiańskiej, szlacheckiej, bo w herbie ona się wprawdzie po wojnie nie wychylała z tym, ale był tutaj taki Ksawery Prus Niewiadomski.
Rodzina Niewiadomskich herbu Prus to rodzina liczna i niezwykła, na wielu polach zasłużona dla sprawy polskiej. Sam Ksawery Prus Niewiadomski brał udział w próbie wywołania powstania krakowskiego w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym. Następnie zaangażowany był w pomoc uczestnikom węgierskiej Wiosny Ludów.
Był również jednym z narodowych komisarzy wojennych w Powstaniu Styczniowym. Po przeprowadzce do Jarosławia pracował jako sekretarz tutejszej Rady Powiatowej. Pochowany został na jarosławskim Starym Cmentarzu.
Nasza ciocia Niewiadomska Zosia. To była pani bardzo kulturalna. Ona przed wojną w dziewiętnastym wieku najprawdopodobniej była we Francji i uczyła w polskich szkołach polskiego dzieci. I później jak wróciła tu do Polski, to w Majdanie Sieniawskim w szkole podstawowej była kierowniczką. Nie wiem, jak długo tam pracowała, bo ja wtedy byłam mała, to jakoś nie interesowałam się historią, to dopiero z wiekiem przychodzi chęć poznania naszych korzeni i przeszłości. Więc ciocia kazała się nazywać ciocia Zosia, więc myśmy się nazywali, bardzo dobrze z rodzicami żyła, na obiadki w niedzielę przychodziła, jak święta odwiedzaliśmy się. I pamiętam tyle, że jak na przykład mamy były imieniny, to ciocia Zosia układała wierszyk, wołała do siebie, uczyła nas i myśmy składali życzenia. Nie wiem po wojnie, z czego ta pani, ta ciocia się utrzymywała, czy miała jakąś, no najprawdopodobniej jakąś emeryturkę miała wypracowaną, chyba komuniści płacili, ale to musiała być bardzo niska, bo jak jej brakowało pieniędzy do, do pierwszego, to ona te swoje antyki, takie piękne fotele, te takie biureczko, później i jeszcze tam naprawdę piękne te, te etażerki takie, gdzie trzymała i piękną porcelanę miała. I też pamiętam, ponieważ ja byłam niejadek i nie chciałam, ja nie wiem, czy mogę sobie pozwolić na takie intymne, nie chciałam mm, mleka, bo mleka od dziecka nie chciałam pić i do tej pory nie piję, nawet w kakao, czy w kawie, czy coś, nic z tych rzeczy.
Proszę bardzo.
I mama z ciocią bardzo chciały mnie w jakiś sposób zmusić do tego picia mleka. I jak ja przychodziłam do cioci Zosi, tam do tej serwantki podchodziłam i takie małe, śliczne filiżaneczki porcelanowe, takie delikatniutkie, takie i tej wysokości z zakończonym złotym paskiem. Ja się tą filiżanką bardzo zachwycałam. I ciocia Zosia mówi tak: słuchaj, da, podaruję ci jedną z tych filiżanek z podstawką, jeżeli będziesz z niej piła mleko. Będziesz piła mleko?
Się tak zastanowiłam, no będę piła. No to miałoby odbyć się uroczyste picie mleka. Mama zagrzała to mleko, wlała do tej filiżanki, ciocia Zosia siedzi, mama siedzi, czekają, a ja co podniosę do ust, zapach mi doleci, to już mi niedobrze. I nie wypiłam. Ja mówię, ciociu, no, no nie dam rady, nie wypiję. A mama mówi, no to filiżanka do cioci Zosi wróci. Ja mówię, to trudno, ciocia Zosia chciała mi zostawić, ale mama mówi, nie, umowa to umowa. Też jeszcze z takiej błahostki, ciekawostki Państwu powiem, z mamą szłam ulicą i szedł pan, którego mama znała i który ją znał. I słyszę, zdejmuje kapelusz, padam do nóżek szanownej pani. Ja tak <laughs> nie bardzo wiedziałam, no bo ja wiem, ile mogłam mieć, pięć lat. Ja mówię, mamuś, czego on chciał ci paść do nóg? Mama mówi, nie tak, dawniej panowie witali. Ciocia Zosia jak uczyła w, i była kierowniczką w tym Majdanie yy, Sieniawskim, tam było bardzo biednie. Ci ludzie żyli, byli bardzo biedni, ponieważ tam te piaszczyste ziemie, nieurodzajne takie. Ale ona tak się opiekowała tymi dziećmi i jeden uczeń był wybitny, ale biedny, nie miał szans na skończenie szkoły średniej czy studiów. I ciocia Zosia finansowała, przed wojną to było, finansowała jemu, y, chodził do liceum Mikołaja Józefa Piłsudskiego przed wojną, teraz Mikołaja Kopernika. To było y, gimnazjum i liceum. I później na Akademii Medycznej wspomagała go, jak we Lwowie studiował. Tam sobie dorabiał, ale ona go też wspomagała, jak on przyjeżdżał, to zawsze do niej. I tym panem był, dzięki którym, dzięki jej został wybitnym ortopedą, to był pan Adam Gruca. Tak porównać, jaką prawdziwą rolę powinna odbywać inteligencja. Ciocia Zosia i elity inteligenckie, które jak się usłyszy, nie, nie spodziewają się ten język taki wulgarny, to jest szalona różnica przedwojennej inteligencji i teraz.